Tak, rzeczywiście ja muszę potwierdzić, że w porównaniu z tymi trendami, o których mówił pan prezes na rynku warszawskim, to my możemy powiedzieć tu z naszymi dystrybutorami, że rynek gdański, rynek trójmiejski, jesteśmy szczęściarzami, bo trendy mamy inne. Na zasadę T P A jest oczywiście miejsce i to jest wyzwanie dla obecnych wytwórców, aby ten system ciepłowniczy był zasilany z takiego źródła, aby ono było konkurencyjne. I tak długo, dopóki będzie konkurencyjne w zdecydowany sposób, to rzeczywiście ta bariera wejścia konkurencji na rynek będzie tym większa i tym trudniejsza. A zbuntowaliśmy się faktycznie dlatego, że są te alternatywy do ciepła systemowego i rzeczywiście musimy przy każdych naszych decyzjach inwestycyjnych badać tę sytuację. Ale chciałam jeszcze jedno powiedzieć. Rynek ciepłowniczy w Polsce ma jeszcze jeden wielki atut, że jest oparty o szanse regionalne. Panowie, mówiąc o rynku warszawskim, mówili o problemie, jaki stanowi logistyka węgla. My w grupie E D F jako wytwórca jeszcze parę lat temu korzystaliśmy z węgla z kopalń polskich. Dzisiaj korzystamy z tego, co jest szansą dla Pomorza, czyli z portu masowego w Gdańsku. I sto procent przeładunków węgla idzie przez ten kierunek. W związku z tym każdy region, każdy rynek ciepłowniczy ma swoją specyfikę, ma swoją szansę. Daje możliwości optymalizacji kosztów, zarówno w zakresie kosztów wytwarzania, jak i kosztów przesyłu, jak i pogodzenia interesów i potrzeb całego regionu. To, o czym pan profesor również mówił, wejścia zakładów utylizacji, bo jedno wiemy na pewno, epoka składowisk odpadów komunalnych się skończyła i na pewno źródła utylizacji odpadów komunalnych to jest coś, do, co do systemów ciepłowniczych polskich wejdzie na pewno. I oby weszło w sposób optymalny, a nie destrukcyjny, aby rzeczywiście ta efektywność energetyczna, którą uzyskujemy dzisiaj, dalej była zapewniona, a to jest kwestia rozwoju istniejących sieci.
Ja jestem,
Siedem projektów takich w Polsce jest realizowanych w tej chwili.
ja jestem, ja jestem ciekawy, ja jestem, ja jestem ciekawy.
Gdańsk jest najlepszy, panie profesorze.
Niestety wszedł później.